Cześć, witajcie, to jest kanał Fishing Queen i zaczynamy wędkarską piątkę. Zapraszam. Dobrze, że jesteście, bo jest to pierwszy konkurs na moim kanale i mam nadzieję, że będziecie w nim ochoczo uczestniczyć. Mam dla Was dzisiaj wędkę. Jest to wędka firmy Sensas. Postaram się ją Wam troszeczkę przybliżyć. Sama na nią nie łowiłam. Jest to wędka, którą sponsoruje dla Was sklep wędkarski Amur. Dziękuję również za taką możliwość i mam nadzieję, że trafi do osoby, która będzie się z niej cieszyć i będzie wykorzystywała ją na swoich wędkarskich zasiadkach. Dlatego pozwólcie, że opowiem trochę o tym wędzisku. I o firmie w ogóle Sensas, bo sama miałam z nią małą styczność, a firma produkuje również wędki, zanęty, jak i inne akcesoria wędkarskie, często również wędkarskie akcesoria zawodnicze. Jest to firma, która jest francuską firmą i na rynku francuskim jest bardzo znana i chętnie kupowana przez, yy, przez Francuzów. Z Sensasa ja znam głównie zanęty. Nigdy na nie nie łowiłam, jednak w szerokim gronie wędkarskim wiem, że się sprawdzają. Są to zanęty często zawodnicze, stosowane na, na wodach P Z W. Nie wiem, jak jest z komercjami, myślę, że pewnie też. Możecie takie zanęty dostać w popularnych sklepach wędkarskich albo też w, w Decathlonie. One również tam występują, ponieważ Decathlon to francuska firma. Mm, sieć sklepów właściwie. Dobra, przybliżmy sobie trochę wędkę. Chcę, żeby to był krótki strzał, szybki konkurs. W konkursie startuje już wspomniana wędka Sensasa. Jest to White Arrow trzysta. Co to znaczy? To znaczy, że wędka jest dwunastostopowa i wyrzut ma od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu gram. Moim zdaniem jest to wędzisko, które sprawdzi się na, na dalekich dystansach. Szerokie przelotki, które zaraz zobaczycie, oraz długość, bo jest to długość trzy sześćdziesiąt, da Wam możliwość wykonywania dalekich rzutów. Myślę, że również będzie to wędka, która spokojnie da sobie radę na, na rzekach, na łowiskach, w których jest nieco większy uciąg, ponieważ wyrzut to sto sześćdziesiąt, także będziecie mogli spokojnie machnąć takim koszyczkiem bez problemu na dalszy dystans. Zaraz sobie ją rozpakujemy, bliżej Wam ją pokażę i podam Wam zasady konkursu, dlatego zostańcie do końca. Wiele osób w komentarzach na grupach wędkarskich różnego rodzaju zadaje pytanie, dlaczego połączenie składów ma nie do końca wciśnięte dwie części. Moi drodzy, jest to spowodowane tym, że to jest spigot, tak ta część się nazywa, tutaj, ta poszarzała, i w lepszych wędkach nie wchodzi ona do końca. Jest to spowodowane tym, że kilkukrotnie, jeżeli rozmontowujecie wędkę i z powrotem ją składacie, ten spigot ulega ścieraniu i po pewnym czasie użytkowania wędki ta odległość się nieco zmniejszy. Także gdyby nie było tej przestrzeni tutaj między, mm, Między jednym składem a drugim po prostu wędka by się skracała i nachodziłyby te części na siebie i byłaby bardziej wrażliwa na różnego rodzaju e, usterki. Także to jest w porządku. Tak ma być. Jest tak zimno, słuchajcie, na minusie, nie wiem, chyba z pięć stopni, a po prostu przenikające zimno, aż ręce mi drętwieją i nie mogę trzymać w ogóle wędki. Miałam być dzisiaj na rybach, ale no lipa. Dlatego konkurs. Moi drodzy, to by było na tyle. Myślę, że takie krótkie przedstawienie będzie dla Was pomocne i będzie zachęcające do tego, żebyście wzięli udział w moim konkursie. Jeśli tak, to zasady są bardzo proste. Trzy punkty do spełnienia. Trzeba zostawić subskrypcję na kanale Fishing Queen, napisać w komentarzu projekt Amur oraz wejść na stronę na Facebooku i również zostawić tam ślad po sobie w postaci łapki w górę. Myślę, że takie zasady są, są bardzo proste. Wystarczy kilkanaście sekund na to, żeby, żeby wziąć udział w konkursie i do tego Was serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wędka trafi do osoby, która y, będzie sobie ją wykorzystywała na swoim, y, na swoim łowieniu i mam nadzieję, że zwycięzca również podzieli się z nami później komentarzami, jak wędka się spisywała, jak się sprawdzała. Ja na nią nie łowiłam, więc może osoba, do której trafi, podzieli się z nami w sezonie y, swoimi doświadczeniami z tą wędką. Dlatego zapraszam Was serdecznie. Konkurs startuje już teraz, w tym momencie możecie zostawiać komentarze, lajkować, subskrybować. Jednak będzie trwał do dwunastego marca. Wtedy spośród wszystkich komentarzy wylosuję osobę, która, które, do której powędruje właśnie przedstawiona w tym filmie wędka. Zachęcam Was gorąco i liczę, że pogoda jednak będzie łaskawsza w najbliższym czasie, żeby można było wreszcie nad tą wodę pojechać, bo teraz jest to nie do wysiedzenia, nie ma możliwości, dla mnie przynajmniej. Są tacy wędkarze, którzy już tam zarzucają, jednak dla mnie to są warunki jeszcze ekstremalne. Życzę Wam połamania, oczywiście wędkarska piątka i do zobaczenia na następnych produkcjach.